Pieniądze podobno szczęścia nie dają. Część jednego z popularnych cytatów, ale w przypadkach, które chcemy pokazać dzisiaj, świetnie sprawdzi się jeszcze inny. Pieniądze leżą na ulicy. Szczególnie wymowne w słowach przestępców, którzy chętnie skorzystają z zasobów. W tym przypadku naszych zasobów. Nie ulega wątpliwości, że płatności bezgotówkowe są oczywiście znacznie wygodniejsze i mimo wszystkich stereotypów krążących w środowisku są znacznie bezpieczniejsze od tych gotówkowych. Choć tutaj pewnie nie jedna osoba mogłaby się ze mną nie zgodzić. Jak ze wszystkim warto jednak zachować czujność i zdrowy rozsądek, choć czasami może to być naprawdę trudne.
Halo, Adam Adamowicz, halo. Mhm. Tak, tak, tak. No to świetnie. Przesyłka jest. Za ile pan będzie? Za piętnaście minut, dobra. Ile? trzysta. Mhm. Do zapłaty. A ja nie płaciłem tego wcześniej? Mhm. Dobra, y, ja jestem gotowy. Proszę śmiało, śmiało może pan przychodzić. To co, za piętnaście minut się widzimy. Dobra, do widzenia. Mhm.
Czy proces wypłacania pieniędzy z bankomatu jest bezpieczny?
Cześć.
Tak, w większości przypadków. Oczywiście nie licząc osób, które mogą nam te pieniądze wyrwać z ręki za rogiem. Oprócz tradycyjnej kradzieży bywały już przypadki, że to urządzenie, choć oczywiście pancerne, ma kilka dodatkowych elementów, które nie zostały przewidziane przez jego producenta. Czy słyszeliście już o tak zwanym skimmingu? W uproszczeniu polega to na odtworzeniu elementów, które są potrzebne do przeprowadzenia transakcji. W naszym przypadku karty, a dokładniej danych z jej paska magnetycznego lub chipa. Za to odpowiedzialne są urządzenia takie jak na przykład to, będące nakładką na istniejącą już szczelinę na kartę płatniczą lub to. Jakikolwiek by nie był, zasada jest prosta. Wsuwamy kartę, a urządzenie już samo robi resztę. Ale zaraz, przecież sama karta to jeszcze za mało. Potrzebny jest również PIN, czyli czterocyfrowy kod służący do autoryzacji transakcji. Myślicie, że jego pozyskanie jest niemożliwe? Otóż napastnicy mogą wykorzystać kilka sposobów. Jeżeli już modyfikujemy szczelinę na kartę płatniczą, to dlaczego nie iść krok dalej i wykorzystać kamerę lub nakładkę na klawiaturę? Mamy kartę, mamy PIN ofiary i voilà. Szczególnie narażone bywają oczywiście miejsca, które są, jakby to ująć, odrobinę odosobnione od tłumu gapiów, bo przecież osoba dłubiąca, mówiąc kolokwialnie, w bankomacie przykuwa jednak wzrok i budzi podejrzenia.
Nie dotyczy to oczywiście tylko bankomatów. Skimmery bywają instalowane w różnych automatach przetwarzających płatności z kart płatniczych. Jak się zabezpieczyć? Nie jest to takie trywialne. Oczywiście dziwne elementy takiego urządzenia czasami mogą się rzucić w oczy. Nie jest niczym normalnym kamerka skierowana na klawiaturę dla przykładu lub ewidentnie niepasujące do całości elementy urządzenia. Nie zaszkodzi oczywiście zasłonięcie ręką klawiatury podczas wpisywania kodu PIN. W normalnych okolicznościach nie wygląda to tak zabawnie. Pewnie większość z Was słyszała już o Blik. Jest to system płatności mobilnych, który jest już dostępny w większości banków. Szybki, przyjazny i bezpieczny. Czy to jeżeli mówimy o zakupach internetowych, czy jak w przypadku Adama do wypłaty pieniędzy z bankomatu. Nie używamy naszej karty płatniczej, nie używamy kodu PIN, jedynie sześciocyfrowy, jednorazowy kod, który po transakcji nikomu na nic się nie przyda. Do tego autoryzacja przez aplikację bankową.
No to... To chyba nie jest iPhone.
Wszystkie badania potwierdzają, coraz częściej kupujemy w sieci. Nie zawsze jednak jest tak, że zakupy idą po naszej myśli. Może się okazać, że nieuczciwy sprzedawca nie dostarczy nam zamówionego towaru lub dostarczy coś niezgodnego z naszymi oczekiwaniami. W takich sytuacjach płatność kartą daje dodatkową możliwość. Chodzi o tak zwany chargeback. Jest to swojego rodzaju obciążenie zwrotne, dzięki któremu możemy uzyskać zwrot środków na nasze konto w tego typu sytuacjach. Przydaje się w przypadku Adama, ale również i innym, który zaraz przedstawimy. Wykorzystanie karty płatniczej czy kredytowej to też dobre rozwiązanie. Oczywiście dalej pamiętajmy o higienie korzystania z tej formy płatności. Podmiot, w którym chcemy ją wykorzystać, potrzebuje od nas danych, takich jak numer karty, data jej ważności, imię i nazwisko i oczywiście kod C V V lub C V C w zależności od karty.
Każdy, kto uzyska dostęp do tych informacji, otrzyma oczywiście dostęp do zasobów zgromadzonych na naszym koncie bankowym. Z drugiej strony, dzięki dodaniu informacji dotyczącym swojej karty, w łatwy sposób opłacimy subskrypcje, jak na przykład platformy streamingowe czy swój pobyt w hotelu. Wszystkie środowiska, w których przetwarzane są dane posiadaczy kart płatniczych, podlegają pod normy D C I D S S, Payment Card Industry Data Security Standard. Nie wchodząc w niepotrzebne szczegóły dotyczące samych norm, zostały stworzone po to, abyśmy mogli spać spokojnie. Nie zmienia to faktu, że powinniśmy monitorować co jakiś czas wyciąg z naszego konta. Jeżeli widzimy podejrzane transakcje, zablokujmy naszą kartę i rozpocznijmy proces chargeback. Usługa trzy D Secure jest tutaj oczywiście dodatkową ochroną dla konsumenta. Wymaga podania kodu z S M S a lub dodatkowej autoryzacji z poziomu aplikacji mobilnej. Niestety nie działa ona w każdym środowisku. Sprzedawca również musi obsługiwać technologię trzy D Secure, bo w innym razie oczywiście dodatkowa autoryzacja nie będzie wymagana do przeprowadzenia transakcji. Jak zwykle zachowajmy głowę przy zakupach i płatnościach. Banki i ich usługi, pośrednicy płatności to już norma, jeżeli chodzi o płatności internetowe. W niektórych przypadkach podczas realizacji płatności ilość opcji, którą widzimy, może spowodować zawrót głowy. Wszystko to dla naszej wygody, ale również bezpieczeństwa. Nie musimy już kompletnie nic wypełniać, kopiować. Cały formularz już uzupełniony. Co jednak, jeżeli strona, która podaje się za nasz bank, jest tak naprawdę podstawiona i nie ma nic wspólnego z rzeczoną instytucją? Jak to się dzieje? Przygotowanie strony wyglądającej identycznie jak bankowa nie jest skomplikowane. Czy nabralibyście się na to? Layout identyczny jak ten prawdziwy. Domena oczywiście znacznie różniąca się od pierwotnej, której powinniśmy się spodziewać. Nawet certyfikat, czyli jak niektórzy mówią pieszczotliwie, kłódka jest. Ewidentnie formularz z danymi powinien wzbudzić również nasze podejrzenia. Zaraz, zaraz, czy kiedykolwiek wpisywaliśmy nasz PESEL czy nazwisko panieńskie matki? No oczywiście, że nie. O typosquattingu mówiłem już w odcinku dotyczącym phishingu. Chodzi o wykorzystanie bardzo podobnych nazw przy rejestracji domeny, aby nasze oko tego nie wychwyciło i abyśmy w końcu przekazali nasze informacje czy poświadczenia do napastnika. Sprawdzajmy również certyfikaty. W tym przypadku po kliknięciu w rzeczoną kłódkę możemy przejść do szczegółów certyfikatu i sprawdzić, dla kogo został wydany. Tego typu proceder jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Pamiętajmy, że napastnikom chodzi o nasze pieniądze i podchodzą do swojej pracy bardzo poważnie. Muszę również zaznaczyć, że oczywiście istnieją narzędzia, które mogą nas w tej walce wspomóc, po prostu blokując dostęp do podejrzanych stron. Trzeba przyklasnąć również instytucjom takim jak C E R T Polska, które czuwają i aktualizują bazę danych niebezpiecznych stron, współpracując tym samym z administratorami sieci. Zawsze dobrze wiedzieć, że się ma za sobą jakiegoś anioła stróża.
Nasze karty płatnicze już od dawna pozwalają na płatności zbliżeniowe. Wygodne, prawda? Nie trzeba wsuwać karty do terminala, w przypadku mniejszych płatności nawet nie trzeba podawać kodu PIN. Koloryzując odrobinę, rzeczywiście można zapłacić w biegu. Mało tego, po co nosić ze sobą dodatkowo kartę, skoro mamy tyle możliwości? Telefony czy smartwatch z N F C, będące tym samym co taka karta płatnicza. Skąd przeświadczenie, że możemy zostać okradzeni ze swoich środków przez mobilne terminale i złodziei wykorzystujących takie urządzenia? Aby lepiej zobrazować, jak działa taka płatność, przyjrzyjmy się jej mechanizmowi. Zasada działania, oczywiście bez wchodzenia w szczegóły, jest bardzo prosta. Cała magia to indukcja elektromagnetyczna. Cewka karty płatniczej jest uruchamiana, jeżeli mogę użyć tego zwrotu, w momencie bliskiego kontaktu z czytnikiem. Normalnie jest to około pięć centymetrów, więc jak sami widzicie, odległości muszą być naprawdę bardzo niewielkie. Ta technologia też już obrosła całkiem niezłą ilością mitów z różnych źródeł. Czy z karty zbliżeniowej można ukraść pieniądze? Tak, oczywiście, ale czy to się zdarza? No nie. Warunki laboratoryjne to jedno, a życie rządzi się swoimi prawami. Z jednej strony odległość, na jaką działają te transmisje, jest na tyle mała, że trzeba naprawdę fizycznie zbliżyć terminal. Nie ma tutaj mowy o sczytywaniu kart z dalekiej i bezpiecznej odległości. Druga sprawa to terminal. Taki przestępca musi mieć terminal. Samo w sobie nie jest to oczywiście problematyczne, bo takie urządzenia można zakupić, ale no, przestępca musiałby go zarejestrować u agenta rozliczeniowego. To tutaj pojawia się problem, bo procedury weryfikacji są szczegółowe. Do tego dochodzą kolejne elementy, które niszczą cały ten obrazek. W skrócie, duże ryzyko, małe korzyści. Po co, skoro jeden odpowiednio dostarczony plik wyrządzi znacznie więcej szkody i potencjalnie przysporzy znacznie więcej pieniędzy? Pamiętajmy o tym. Jedyny problem to ten, kiedy tę kartę zgubimy albo wysyłamy jej dokładne zdjęcia, ale tego nie zrobicie, prawda? Jeżeli już jesteśmy przy kartach, to bardziej prawdopodobny jest scenariusz, który widzieliście przed chwilą, skopiowania karty dostępowej. Natomiast może pamiętacie z odcinka Inspektor Gadżet, że wykorzystanie życzliwości ludzi, aby przedostać się do biura, jest znacznie prostsze i mniej wymagające od zabiegów klonowania karty dostępowej.
Halo, Adam Adamowicz.
Dzień dobry, panie Adamie. Dzwonimy z banku, żeby zweryfikować pana dane, ponieważ na pana koncie pojawiła się y, podejrzana transakcja.
Dzień dobry. A, ale ja nic nie, nie zlecałem żadnego przelewu. W sensie...
No dlatego to może być niebezpieczne, dlatego zweryfikujemy dobrze. Najpierw pana dane. Czy może pan podać swoje pełne imię i nazwisko?
Yy, tak, oczywiście. Adam Adamowicz.
A data urodzenia, czy możemy poprosić?
Pewnie wielu z Was spotkało się z przypadkiem, kiedy ktoś podawał się za konsultanta banku, a tak naprawdę był przestępcą. Tego typu scenariusze też są jawnym niebezpieczeństwem dla naszego konta. Często możemy usłyszeć, że nasze konto jest w niebezpieczeństwie, że właśnie dokonywane są jakieś nieautoryzowane płatności. Wszystko po to, aby wywołać w nas przerażenie i abyśmy podjęli szybkie, aczkolwiek nie zawsze rozsądne decyzje. Presja czasu. Rozmowa taka może mieć na celu podanie wrażliwych informacji o nas lub na przykład instalację jakiegoś oprogramowania na telefonie lub komputerze. W takich sytuacjach zachowajmy zimną krew. Najlepiej rozłączmy się.
Okej, a czy ja mógłbym zweryfikować y, pani dane? E, y,
Ależ oczywiście, ależ oczywiście, proszę zadzwonić na ten numer i pan wszystko zobaczy.
ale pani dzwoni teraz. Ja, bym, ja mam taką aplikację, wie pani, i teraz damy, damy panią na głośnik, dobra? Halo? I teraz weryfikuję, dobra? W sensie jakby pani podała swoje imię i nazwisko.
Y, y, To, to może ja oddzwonię.
Aha, dobrze, do widzenia.
Dobrym mechanizmem, który jest już wprowadzany w coraz większej ilości banków, które próbują zapobiegać tego typu procederom, jest opcja weryfikacji konsultanta za pomocą aplikacji bankowej. Jeżeli to rzeczywiście konsultant, sprawdzimy to kilkoma ruchami. Bezcenne. Wystarczy, że podczas rozmowy z konsultantem poprosimy o weryfikację w aplikacji mobilnej. Jeżeli wszystko jest ok, to rzeczywiście otrzymamy powiadomienie z danymi takimi jak imię i nazwisko konsultanta. Jeżeli konsultant odmówi nam takiej opcji, mimo iż nasz bank z niej korzysta, to już sami wiecie, co zrobić.